Serwus, widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, to kolejny odcinek na moim kanale i niestety nadal jesteśmy w tym okropnym więzieniu czarownika bez Szczypsona. Szczypson, jeśli mnie słyszysz, pomocy! Jest bardzo źle, widzę, zostawcie łapkę i suba. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to na pewno Szczypson po mnie przyjdzie, więc zostawiajcie dużo łapek, bo to bardzo się teraz przyda, także proszę widzowie, w was nadzieja. Dzięki za wszystkie łapki. A my widzowie, ee, co no, jesteśmy, słuchajcie, w tym dziwnym miejscu. Na razie nie ma tutaj tego czarownika, nie widziałam go przynajmniej, jest na razie bezpiecznie, ale mamy jeden bardzo duży problem, mianowicie nie mamy jedzenia żadnego. Mamy tylko, uwaga, uwaga, cztery te pine fruity. No i niestety jest to o wiele, wiele za mało, zaraz pewnie umrzemy i chciałam, słuchajcie, zobaczyć jeszcze. Okej, da się zrobić z tego kilof. Dobra, no to słuchajcie, zróbmy sobie w takim razie kilof. Ja coś tak czuję, że to jest lepsze niż to. Więc czekajcie, zróbmy sobie, no o wiele lepiej. Dobra, słuchajcie, to wywalamy. To też musimy wywalić i to również wywalamy, bo to jest słabe i to jest nam niepotrzebne. Dobra, tego kilofu mi akurat szkoda, go nie wywalam. No i słuchajcie, cała reszta zostaje. Dobra. <clears throat> Mamy wszystko zrobione. Nie wiem, czy coś jeszcze więcej robić. No, ten pyrope, Pyrope Gemstone jest chyba gorszy niż to coś fioletowego, ten Shire Oj, ten nie wiem, jak to się czyta, widzowie. Więc zostawmy tak, jak jesteśmy. No i słuchajcie, no co, no ogromny problem z jedzeniem, ogromny też mamy problem z pochodniami i zastanawiam się, czy czasem nie lepiej by było, gdybym, widzowie, e, gdybym, gdybym nie weszła do tego labiryntu po pochodnie. Ja zauważyłam też jedną rzecz, bardzo dziwną rzecz, mianowicie, czekajcie, bo ja oczywiście nic nie widzę, mianowicie, mianowicie, że tam dalej, zobaczcie, są pochodnie. Ich wcześniej chyba nie było, tak mi się przynajmniej wydaje. O, świetnie, możemy już biegać. Dobra, słuchajcie, zjedzmy sobie jeszcze jednego tego pine fruita. Okej, no niestety on nam nie daje zbyt wiele, ale zawsze coś. Więc pójdźmy teraz tutaj i pozbierajmy, moi kochani, te pochodnie, okej? Weźmy te pochodnie stąd. My przyszliśmy z tamtej strony, więc na przykład ta pochodnia jest niepotrzebna nam zupełnie. Ta też nie jest aż tak potrzebna. Okej, weźmy sobie też parę stąd. To słuchajcie, no to jest must have, okej? Pochodnie to jest must have. To jest więcej tego, słuchajcie, czerwonego, tego wykopię. Mam tutaj też takie coś, co to jest? Aquite, okej. Ej, z Aquite mamy y, siekierkę, więc to może być fajne, to może być dobre. Więc zbierzmy wszystko to, co możemy, słuchajcie, zebrać, bo to się zawsze może przydać. Okej, tu już jest wyjście z tego, co widzę. No ale niestety to jest bez sensu i tak, słuchajcie, tam nie przejdziemy. Dobra, zabierajmy te pochodnie, tego nie potrzebujemy, to jest chyba słabe, słuchajcie, ten cały Moonstone. Więc go nie będziemy zbierać, ale zbierzmy te wszystkie pochodnie, bo słuchajcie, no jest bardzo ciężko, okej? Mamy mało tych pochodni, a one się bardzo przydają. Tu jest ten Aquite? Tak, to jest ten Aquite. Dobra, słuchajcie, zbierzmy go sobie trochę więcej, bo on się, no myślę, że on może być fajny. Ta siekierka, słuchajcie, jest jaka? dziewięć ataku ma aż. A to ma dziewięć też, czajcie to? Ej, ten Aquite jest dobry w takim razie, no dobra. Powinniśmy go chyba zbierać. Nie wiem sama. Nie znam się zupełnie na tym. No dobra, ale będziemy go zbierać.
Ym, zgubiłam trochę wejście do tego tamtego miejsca. Fajnie, jeszcze tam zniknie to miejsce i tyle będziemy mieli. Ej, dobra, jest problem, bo ja go serio się zgubiłam. Jest duży problem, widzowie, czekajcie, zjedzmy. E, o, dobra, czekajcie, przecież mamy w górnej, ten, na górze minimapkę, to możemy iść sobie z tą minimapką. To co jest? Ej, tego jeszcze mieliśmy. <gasps> To jest to fioletowe. O nie, to nie wykopuje się nam. Patrzcie. Nic nie mamy z tego. No dobra, musimy mieć chyba coś mocniejszego, żeby to wykopać. No nieważne. Tędy, widzowie, tędy i tamtędy, w lewo. Dobra, już słuchajcie, wiem gdzie jesteśmy, okej, bingo, udało się. Dobra. Ach, nie wiem, czy ja chcę tam, słuchajcie, iść. Zjedzę sobie troszeczkę więcej. Dobra, słuchajcie, do, na fulla już się najedzmy. Jak już się najeść, to już się najeść. I tak nam brakuje jednego. Niestety nie mam nic innego, żeby zjeść. Mamy, słuchajcie, dwie potki. To to jest dobrze, na, na natychmiastowe leczenie. Okej, ja się powoli będę leczyć, niech tak będzie. Mam też to coś, ale ja nie wiem za bardzo, do czego to służy. Ej, my tam możemy... O! Możemy tam, słuchajcie, coś powsadzać, zarąbiście. Dobra, słuchajcie, no okej, to jest taki, taki plecak, tak? Mam rozumieć, to spoko. Gdzie to jest? O, tutaj jest. Dobra, słuchajcie, spoko. Myślę, że git, myślę, że w miarę git, no bo słuchajcie, zawsze będziemy mogli tam coś dać, także całkiem w porządku. Dobra, pójdźmy, słuchajcie, tam. Mm, za tymi pochodniami. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Możliwe, że bardzo zły. Bardzo możliwe to jest, słuchajcie. dziewięćdziesiąt procent to jest zły pomysł, no ale no nie mamy innego wyjścia. I tak tam chciałam pójść w tamtym kierunku i tak, ponieważ musimy się jakoś stąd wydostać. O, ja nawet tutaj byłam, jak widzicie. Czekajcie, bo to jest więcej tych, e, tych całych e, rud, to ja to sobie wykopię, bo to się bardzo przydaje mimo wszystko. W razie jakbyśmy tutaj mieli zostać na kawałek dłużej. Czemu ja tutaj spadłam znowu? Ostatnio tutaj też spadłam, widzowie. Czy tutaj coś jest? Okej, wyjdę. Wow! Znowu tu spadłam! No jakim cudem? Jak? O nie, tu jest to coś! Idź sobie stąd! Uh, uh, dobra, bitwa, widzowie! Idź! Okej, udało się, słuchajcie, jakimś cudem. Dobra, zarąbiście. Okej, dobra, to było dziwne. I tam na górę prowadzą te pochodnie. Popatrzcie, widzicie to? Jejku, jest tutaj tak ciemno. Ja nie wiem, czy to ja tylko nie widzę, czy, czy wy też nie dowidzicie. Ale jest masakra. Dobra, czekajcie, my musimy jakoś tam... Czy ja dam radę wejść tym? Dam radę, okej, okej. Okay. Prawie, że dałam radę. Co teraz zrobić, widzowie? Nie mam pojęcia, bladego. Dobra, zróbmy tak. Jest git, jest git, okej. Okej, dobra. Teraz możemy iść do góry. Tutaj są pochodnie. E, okej. O nie, tam coś na nas idzie. No nie możemy, słuchajcie, używać strzału, ponieważ mamy cztery ostatnie strzały, więc musimy jakoś z nim zawalczyć. Okej. Okej. Żyjemy. Okej, widzowie, no nie wiem, ja mam wrażenie, że tutaj nic nie ma. Zaraz te pochodnie się będą kończyć. Ej, tu tam jest jakiś ten, widzicie to? Tam jest znowu to coś. Ej, co to było? Widzieliście, jakieś tam błysło? Coś? Co to są za kurde kolejne te? Dobra, jakiś tej duszek mnie bije. Ej, tu coś normalnie błysło. Ej, widzieliście to znowu, słuchajcie, przysięgam, że coś...
Emilia, tutaj!
Szy... Szczypson? Czy ja tutaj słyszałam Szczypsona? Fi... Filip? Jeżeli to ty błyśnij raz jeszcze. Ha.
Nie. Ej, czy tam się błysło? Czekajcie, ja, ja nie wiem, czy ja to widzę, czy ja to... Czekajcie, jeszcze raz. Szczypson, błyśnij <laughs> jak to ty! No i nic nie błysło. Czyli to nie jest on. Mi się coś przewiduje, czy co? Ej, dobra, nie wiem. O, Jezus, jednak to jest on, jest to... Ej, to...
Chodź za mną.
Ja bez kitu słyszę to Szczypson.
Musimy iść tutaj.
Co ty mówisz tam, Szczypson? Gdzie mam iść?
Chodź.
Halo? Ej, ja nic nie ro... Znowu tam... Ej, kurde, to... te błyski są takie... Jezus, ja muszę tej pochodnie... Ja nie wierzę w to, co tutaj się dzieje. Czy to jest jakieś... To są jakieś halucynacje? Nic nie widzę. Przez to, że to jest tak kurde ciemno. Widzicie, widzowie, przydało się, żeby zjadać te pochodnie. To było właśnie... To miało być... To jest to... Było tam, było tam, widziałam to, widziałam to. To było właśnie to zagranie, które miało zmienić wszystko. Dobra. Filip? Halo? Gdzie mam iść dalej? Szczypson?
Chodź tutaj.
Gdzie mam iść? No gdzie tu jest tu? Gdzie jest tu? Halo?
Dawaj, szybko.
Nie no, ja nie wytrzymam, słuchajcie. Nie wiem, w którą stronę mam teraz iść. Nie widzę tych kurde błysków od niego. A to jest trochę dziwne, to jest podejrzane, widzowie. Nie uważacie, że... Tam było to? Czy mi się to wydawało? Szczypson, weź to jeszcze raz mi błyśnij. Halo, Szczypson! Ja nic nie widzę. Nie no, ja słuchajcie, się totalnie pogubiłam. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie, to nie było, to nie było w ogóle chyba w tą stronę. Nie wiem, nie wiem, gdzie kurde te błyski są. Szczypson, weź mi tu błyśnij, no. Nie, słuchajcie, ja się gubię, ja się gubię, słuchajcie, w moim życiu. Ja po prostu się pogubiłam w moim życiu, ja tu nic nie widzę, przez to, że to jest tak kurde ciemno w tej głupi... O, tu było, tu było.
Chodź za mną.
Jezus, jesteś tutaj gdzieś blisko, Szczypson, ja go słyszałam znowu. Czekajcie, ja tutaj trochę bardziej może oświetlę, może to jest lepszy, słuchajcie, pomysł. Oświetlę tutaj teren. Okej. Teraz, ej, teraz jest lepiej wszystko widoczne. Dobra, Szczypson, halo. Tam było, tam było, widziałam, widziałam, widziałam. Dobra, dobra, dobra. Co teraz? Gdzie teraz? Do góry, czy co? Tak? Tam było, tam było, po prawej, po prawej, dobra, dobra, dobra. Okej. Ma to sens, mamy bardzo mało pochodni. Ej, coś tutaj jest. Widzowie, to nie wiem, czy wygląda za... Ej, tam cały czas coś błyska, widzicie to? Ej, dosłownie! Co tam jest? Czy ja mam tam iść? Nie, czy to za po... Ej, tam znowu to błysło, widzicie to? Nie wiem, widzowie, nie wiem, czy to za pomysł. Już kurde, skakali się tak tyle razy. Nie, nikt to nigdy nie skończyło się dobrze, ale dobra, widzowie, chyba musimy to, to faktycznie zro zrobić, ale to był Szczypson, trzeba normalnie głos Szczypsona, może to ja, on mi pomaga jakoś, nie wiem, widzowie, nie mam pojęcia. Ale może, może jednak... Dobra. Widzowie, skaczemy tam. Wy zostawcie łapkę, wtedy przeżyjemy, mam nadzieję. Nic tam nie widzę, to sobie jest tam ciemno jak nie wiem, ale okej. Mam nadzieję, że jakoś wrócimy um, z powrotem, także trzymajcie kciuki, widzowie, skaczę. Adios, okej. Oj, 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 oj. Aha, umarłam. No to zarobiście, dzięki Szczypson za pomoc w takim razie. Ej, czekajcie. O nie. Gdzie ja jestem? Ej, tu jest znowu ten czarownik. Jestem zamknięta w jakimś miejscu. O co chodzi? Gdzie ja jestem?